Witam ponownie po długim czasie. Zmieniłem mikrofon, może trochę mniej szumi, mam nadzieję, że trochę mniej. Nie jest to idealne, ale nie mam wyjścia. <clears throat> Przepraszam bardzo.
There's a lot of panicking people in Greystone Plaza. I'm guessing it's too late to get anything from Jacob. But I am close to Eastwick's house, the Baron's architect. If anyone knows a back door into the keep, it will be the man who built it.
Tak, tak. Zanim się wdrożymy, tak wiecie, totalnie w klimat i w ogóle, parę słów nie na temat. <laughs> Długo nie nagrywałem, bo nie miałem jak. To, co nagrałem ostatnio, to nagrałem w wynajętym pokoju. Ten <laughs> pokój już nie wynajmuję od 2 miesięcy. W historię miałem dość zawiłą, muszę powiedzieć. Nie wiem, być może powinienem zrobić na ten temat odrębny. No widzę, że tu jesteś, złotko. <clears throat> Powinienem zrobić odrębny film, ale mi się nie chce marnować czasu na odrębne filmy, jak trzeba, prawda, zabierać się do rzetelnej pracy. Więc w tej chwili nie mieszkam tam. Znalazłem, nazwijmy to, pracę na pół etatu. Tak naprawdę to nie jest nawet na pół etatu, to jest tak naprawdę wolontariat tak zwany w hostelu. Polega to na tym, że pracuję 20 godzin. O, ładnie. <clears throat> Przepraszam bardzo. Pracuję 20 godzin w tygodniu,
For Basso's sake, I hope the keep is built as strong as they say.
ale dzięki temu mieszkam za darmo. To jest no, najdroższa rzecz to właśnie mieszkanie. Więc skoro mogę mieszkać za darmo, to już jestem zadowolony. Poza tym jest w tym hostelu bardzo fajna atmosfera. Może kiedyś zrobię specjalny filmik, to wam pokażę, jak ten hostel wygląda. Nic nadzwyczajnego, łóżka jak klatki, <clears throat> ale za to da się przespać, na łeb nie pada.
Eastwick City House.
<clears throat> Jest okej.
No one ever called his work so.
Poza tym, <clears throat> przepraszam bardzo, trochę jestem przeziębiony, ale jedziemy dalej.
It seems I'm not the only one making a house call tonight.
Jestem przeziębiony, ale za to niezniszczalny. Dobra. Dobrze. No, dobra, ja tu jeszcze pogadam. Trzeba się dostać do środka. Co nie jest łatwe, ale da się to zrobić, bo już raz to zrobiłem. Także pracuję w tym hostelu, szukam przy okazji roboty. Miałem już parę ładnych rozmów kwalifikacyjnych. Idzie mi całkiem nieźle, chociaż roboty nie dostałem. Dzisiaj na przykład miałem jedną rozmowę.
Chciałem się dostać do tej szklarni. Wiem, że jakoś pewnie się da. A może się nie da? No nic, w każdym bądź razie nie jest aż tak łatwo znaleźć robotę, chociaż odzew i w ogóle oferty są nie do porównania z tym, co mamy w Polsce. A po ostatnich, nazwijmy to, wyborach, to już w ogóle przestałem myśleć o moim kraju jako miejscu, do którego chciałbym wrócić. <clears throat> Ups, trochę mnie widać. Trochę mnie widać. Teraz mnie widać bardzo. O, psy, świetnie. Dobra, jeszcze raz. Haha. Wczytaj ostatni zapis. Nie wiem, który to był. Podejrzewam, że ten odcinek będzie katastrofą. I mam nadzieję, że w ogóle cokolwiek mi się nagrywa, bo przy tym mikrofonie czasami mi lubi końcówka nie łączyć. Dobra, powracając do tematu, w tym hostelu od niedawna jest jako taka sieć, przez którą być może będzie
Eastwick City House. No one ever called his work subtle.
się dało coś przesłać.
Seems I'm not the only one making a house call tonight.
Bo wcześniej to było po prostu niemożliwe. No to będzie po prostu test. I ten odcinek jest testem i przesyłanie też będzie testem. Coś Francuzi mi tu gadają. <clears throat> Niech gadają, byleby nie rozumieli. <laughs> Jakoś, kurczę, mam tremę, żeby mnie tu ktoś słuchał, kto rozumie. Nieważne. Spróbujemy. Zaraz strzałę gazową trzeba przygotować. Na pieska. Śpij, piesku. Już miałem nadzieję, że da się wejść. Mam nadzieję, że mi tu nie wyjdą zza plecków. Chciałbym tu wejść, naprawdę. Jakoś mocno wierzę w to, że się da. A może moja wiara nie jest... Tego nie widziałem poprzednio. To mi może sporo ułatwić.
Dobra, w każdym bądź razie teraz dopiero mam jakąś możliwość. Także wybaczcie, że nawet nic nie napisałem, ale w momencie, kiedy dzieje się tutaj u mnie tak dużo, ciężko jest myśleć jeszcze dodatkowo o nagrywaniu. O, panowie strażnicy tu przyszli. Jak miło. A tutaj wejście do szklarni. O, dobre miejsce. A właśnie, można by zjeść maczka i wziąć maczka. Co by się nie marnował oczywiście. <clears throat> Żarcie. Nie potrzebuję się leczyć. Dobra. To coś na pewno robi coś pożytecznego. Wyłączyłem parę wodną. To dobrze? Dobra, ale jak teraz stąd wyjść? A, może trzeba było pomyśleć, zanim tu wszedłem. Drzwiami. Ale ja nie chcę wychodzić drzwiami. Z tym złodziejem powinienem wychodzić oknami. Dobra, także no tak to wygląda z mojej strony. Dawno w Thiefa nie grałem, ale to nic, wszystko da się nadrobić. Mam nadzieję, że to się jako tako nagrywa, bo oj ludzie, no techniczne problemy to są, to jest ode mnie, nie, to mnie nigdy nie opuści już chyba. <clears throat> Chyba że już będę bogaty i będę sobie mógł kupić sprzęt, nie oszczędzając każdego grosza i nie zastanawiając się, kupić sprzęt czy pasztet. O, świetnie. Dobrze, że tu idziecie. Właśnie miałem nadzieję, że ktoś będzie mógł tędy przechodzić. Nie, jeszcze raz. Trzeba było na nich poczekać. Nie tak łatwo, nie tak łatwo. No. Być może kiedyś wam poopowiadam jakieś historyjki. A w ogóle powiem wam, w tym hostelu mam... Jest bardzo fajnie, dużo ciekawsza jest atmosfera niż w wynajmowanym pokoju.
Eastwick City House. No one ever called his work subtle.
Nie siedzę sam.
Seems I'm not the only one making a house call tonight.
Nie mam gospodarzy, którzy by mnie wkurzali. Pracuję 20 godzin w tygodniu. Przy okazji dzięki temu mam sporo czasu na szukanie roboty i inne tam takie.
Strzała gazowa. Dobra. Także układ jest bardzo wygodny dla mnie, że mogę pracować i mieszkać za darmo. Także i z tymi tak zwanymi menadżerami dobrze się dogaduję. Mam też paru znajomych takich, powiedzmy, stałych lokatorów. Także bardzo ciekawi ludzie z całego świata. Są goście z Australii, z Hiszpanii, z Ameryki, z Włoch, z Chin. No, jeden z moich kolegów to jest Japończyk, który jest perkusistą, także no, szeroki świat. Zupełnie nowe doświadczenia, powiedzmy. Dobra. Powiem szczerze, że ostatnio, bo ja Thiefa sobie troszkę grałem na własną rękę. Skoro nie mogłem nagrywać, to przynajmniej sobie sam grałem. Sami rozumiecie.
Theodore Eastwick, servant of the Lion, by order of the Baron himself, Elias Northcrest, you are to present yourself to his watch.
No sense waiting out here with the gate crashers. Getting into the study needs a lighter touch.
Master Eastwick, it'll go easier on you if you come.
Tak, pan Eastwick zamknął się w pokoju, nie chce wyjść. Dobra. <clears throat> A, postanowiłem posłuchać dobrej rady pana Witchavena i już podam Google'owi ten numer telefonu, niech mają. Nie chce mi się bawić w cięcie tych filmów do 15 minut. Po prostu nie ma sensu. Ha. Trzymajcie kciuki, że to się nagrywa. W zasadzie ja muszę teraz trzymać, bo jak wy trzymacie, to i tak już nie ma znaczenia, bo to już jest nagrane. Ha, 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 ha. Bardzo śmieszne. Po prostu się żarty się mnie trzymają. Dobra. Nie pamiętam, o co tu chodziło. Trzeba pobadać kwestię. Więc badamy kwestię. No, także do moich najlepszych kolegów tutaj należą właśnie Hiszpan Javi. Javi to skrót od Chavez. W sumie.
Tak jak mówiłem, jeden Japończyk, jeden Anglik. <laughs> Właśnie Anglików jest tutaj najmniej, w tym hostelu przynajmniej. Polacy się zdarzają, ale rzadko. Włochów jest cała masa. I Hiszpanów, i w ogóle tutaj z tej Europy Południowej. Także no jest ciekawie. To trzeba przyznać. Na razie z pracą nie miałem za dużo szczęścia, chociaż byłem bardzo blisko kilka razy. Doszedłem do trzeciego etapu rekrutacji, do ostatniego. Zresztą do ostatniego etapu rekrutacji to doszedłem już parę razy, tylko nie zawsze to były trzy rozmowy, czasami były trzy. A w zasadzie nawet w jednym przypadku były cztery i doszedłem do czwartego etapu i odpadłem na końcu. Niby bez skutku, ale <clears throat> niby bez skutku, ale mimo wszystko dość pozytywnie. Tam ktoś jest. Więc nie wiem, czy tam powinienem wchodzić. Zresztą będę kończył ten odcinek powoli. Chcę sprawdzić, jak ta sieć będzie łykała to nagranie. Teoretycznie jest dość szybka, więc powinno ładnie iść, ale czasami ta sieć lubi przestać działać.
The Baron's men come to hood and cuff Theodore as if he was a common thief.
I'm sure it's a misunderstanding.
Oh, they have their orders. That's what they said. Orders, ma'am. I told them orders won't get him out of his study.
He has been up there for some time now.
3 nights, 4. <sighs> Even as we make to leave this squalid city, his work remains his true love. A wife is but an afterthought. Same nightmares every night.
Nie wolno zaniedbywać żon. Dobra. W każdym razie gościu się zamknął i nie wychodzi. Dobra. Zdaje się, że tu na górze żaden... O, już wykrakałem. A nie, on nie idzie na górę. To mnie cieszy. Może by tu zestrzelić ten żyrandol i go trochę stłamsić, ale nie chcę tego robić. Chcę obejść się jakoś tak humanitarnie. Nie wiem, dlaczego zawsze jakoś stawiam sobie to za punkt honoru.
Oh, you're saying there's a hidden entrance in here somewhere?
Hidden entrance, to mi się podoba.
I said I've often seen the master enter here, but found it empty when I checked on him.
You haven't ever nosed about for it?
No, course not. It wouldn't be my place.
Oh. Come on, Mother Mulberry. You're talking noble, but you aren't noble.
When you're quite finished, I have packing up to do.
All right, all right. Back to it. Check the room myself.
Hidden entrance, just what I'm looking for.
Dobra, przyjdę tu później, bo chcę zobaczyć, co jest na dole jeszcze.
Same nightmare every night. Your Master Eastwick is definitely hiding.
O.
I need a drink.
Ty pójdziesz se stąd, czy nie? Tam jest ptaszek w klatce. Ptaszka też można zagazować. <laughs> A, dobra, może byśmy mu rzucili jakąś przynętę. A nie? Nie mam przynęty.
Same nightmares every night.
Dobra, może tym se strzelimy po prostu. Żeby go trochę...
This gloom is everywhere.
Nie tu, to może tu. Co to mogło być? Aż ty.
Just stay alert. Stay alert.
Stay alert. Wiem, co zagazuje tego ptaszka na wszelki wypadek już teraz.
So hungry.
Ptaszek umilkł.
Whoever's there, come out!
A, może mogłem to zrobić już wcześniej.
Maybe I'm going crazy.
Możliwe.
I wonder, what does he think he's doing?
Didn't ask for a revolution. I've made a fine life. Now what'll I do? Master Eastwick has the right idea. I should lock myself in the bloody cellar.
No właśnie. Tu mamy dużo szkła, które hałasuje. Co to jest? Kucharz?
Surprised those blacktops can't help carry some of this shit.
Kucharz. Panie kucharzu.
I'm going to miss Tilly.
She's a corker.
A teraz nie będę wiedział, czy on wyszedł już, czy nie. Niedobrze. No nie słychać go. Dzień dobry, panie kucharzu. Już myślałem, że się pana nie doczekam. Chciałbym zamówić pizzę.
Yeah, I see.
No, panie kucharzu. Zajrzyj jeszcze raz tam do szafy.
New medicine? I can barely afford the sack house. I'm trying not.
No ciekawy jestem, czy ten odcinek będzie cokolwiek warty. Pę. Pę, szpę i pan już poszedł spać. Dobrze. Co my tu mamy? Podejrzewam, że nic ciekawego. Ciekawy będzie tylko ten pokój z wejściem. Do rzucania, dobrze, też się przydaje. O. Co? Nowa mapa? O co chodzi? O. Ciekawe, coś się otworzyło być może. Lecz nie wiem co. <clears throat> Człowiek nie jest taki, co by nie zajrzał do szafy. Haha. Nie taki thief perfekcyjny, no zobaczcie. Czy naprawdę to za mną jest? Tu nie widać mojego odbicia. Co oni wymyślili, żeby tu, kurczę, schody jakieś umieszczać w odbiciu? Tu znowu.
Dobra. Tego gościa może się zajdzie od tyla. Dobra, tutaj nie ma nic specjalnego. Tędy byśmy weszli, gdybyśmy weszli dołem. Obawiam się, że tego gościa się nie O! Czy ja tu bywałem? Może i bywałem, nie pamiętam.
Who opened the door?
Wow.
If someone's there, show yourself!
Ci ludzie naprawdę nie wierzą we własne umiejętności, nie wierzą własnym zmysłom.
Door just swung open.
Świeczki same zgasły, nic się nie dzieje. <clears throat> Czasem ja sobie tu wejdę. Tamten gościu tu stoi.
Sleep
O tak. Zgasić światło przez ścianę, przez drzwi można. O! Ptaszysko jeszcze nie jest takie groźne, bo ptaszysko reaguje na ruch. Więc można się po prostu nie ruszać i go ominąć. <clears throat> Przyjemny liścik. Natomiast piesek, to jak tylko was widzi, to on po prostu się wkurza. Nie lubi, piesek nie lubi widzieć. Tego pieska koniecznie trzeba zagazować. Ciekawe, co ja otworzyłem tam na dole w kuchni. Bardzo mnie to fascynuje. To ta zagadka.
Better not bulk up. This weather is.
A co przygaszę?
What
Czy ja mam tą zdolność, czy nie mam? Nie mam tej zdolności, podejrzewam. Jest taka specjalna zdolność, że
Something feels wrong.
można po prostu mignąć koło gościa, nawet w pełnym świetle, przez chwilę i on się nie zorientuje.
I'm going to I know it.
Trochę chcę go zajść od tyłu, co może mi się nawet udać. Dobrze, ptaszek jest.
I'm not new to the watch. Nothing more than it.
O. Ptaszek się wkurzył? Nawet nie. No a choć tu położę cię gdzieś w wygodnym miejscu, chociaż to raczej nie jest konieczne, bo tu nikt więcej nie łazi. <clears throat> Dobra. Cześć, ptaszku. Sorry, że ci musiałem zagazować. Żeby tak trzymać gawrony w klatkach. Flakon parfum. Dobrze, proszę Państwa. Ja myślę, że dobrą reklamą następnego odcinka będą te oto drzwi. Tutaj będzie tajne przejście. Ja teraz sobie zrobię zapis jakiś. Zapisz grę E. A gdzie by to zapisać? A może tu? Nie. Zaraz, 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 zaraz. Dobra, może ten zapiszę. Dobra, mam nadzieję, że nie będę tego żałował później. Dobrze, w tym czasie właśnie kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że nie jest on techniczną katastrofą i w ogóle. Dobra, pozdrawiam i trzymajcie się. Nie wiem kiedy. <laughs> Jeżeli wszystko się okaże, że dzisiaj poszło dobrze, to może niedługo. Dobra, cześć. To już się nagrywa jeszcze, czy co?
Do prawdy.